Siemanko YouTube, witam Was serdecznie. Kolejny odcinek z Personal Olympii. Postaram się, aby od teraz one pojawiały się już regularnie co tydzień. A co prawda miałem to nagrać w sobotę, tą najbliższą, aczkolwiek będą goście, więc wiem, że przez cały weekend nie będzie możliwości tego, aby nagrać, także nagrywam to teraz, wstawiam od razu też dzisiaj. Także nagranie jest robione, znaczy ta część, bo pozostałą już mam nagraną oczywiście. Ta część jest nagrywana w czwartek 15 sierpnia. Proszę bardzo, żeby nie było. Ok. Tak, mamy to. Mamy to. Także udokumentowane, że jest o tej godzinie to nagrywane. Jak widzicie, za mną magiczna ściana z mojego studia. Także jestem w studiu oczywiście, gdzie będę to zaraz montował. I teraz ten odcinek będzie troszeczkę wyjątkowy, troszeczkę specjalny. Będzie tutaj cały trening, który też odbył się dzisiaj, ale również będzie wybieranie stroju, które miało miejsce w zeszły weekend w Warszawie u Marti Bikini, bo zawody się zbliżają. Także przechodząc do sedna, bo mówię, od przyszłego tygodnia chciałbym już postarać się, żeby te materiały były co tydzień, bo już powoli się rozkręcamy też z tego, co mi pisał Jamie w ostatnim raporcie, czy po ostatnim raporcie, to od tego tygodnia, a jutro będę mu robił raport, dlatego chciałem to zrobić w sobotę, żeby mieć taką możliwe już aktualną informację, ale no trudno, siła wyższa, goście przyjeżdżają, także wiem, że nie będę miał na to czasu. Także powiem Wam, co się dzieje teraz. Wiem, że od teraz, przyszłego tygodnia powinno się zacząć dziać więcej, w końcu, bo już się nie mogę doczekać. Generalnie, jeżeli chodzi o kwestie żywieniowe, to troszeczkę jedzenie zostało zmniejszone w zeszłym tygodniu, mianowicie w dni treningowe mam o 20 gram płatków owsianych mniej w posiłku przedtreningowym i w ostatnim posiłku z węglowodanami, czyli przedostatnim w ciągu dnia, zamiast 100 gramów węglowodanów, znaczy 100 gramów ryżu jest 50, także ścięcie o połowę. I w ostatnim posiłku zamiast 5 jajek są 4, ale oczywiście ilość białka się zgadza, bo jest tam dosypana odżywka, a po prostu ilość tłuszczu jest delikatnie zmniejszona. A w dni nietreningowe z kolei wygląda to w ten sposób, że we wszystkich posiłkach, znaczy śniadanie i kolacja to wiadomo było wcześniej już też bez tłuszczu, znaczy może bez węglowodanów, przepraszam, ale w pozostałych posiłkach miałem po 80 gramów ryżu, a czy tam zamiennika jakiegoś, ale ja miałem cały czas to samo, a od zeszłego tygodnia jest 50, czyli powiem Wam szczerze, że jest to pierwszy moment na tej redukcji, w którym może nie to, że źle się czuję, bo <laughs> nie przesadzajmy, ale faktycznie czuję, że jestem na redukcji. Te dni treningowe są naprawdę pod tym kątem, może nie to, że ciężkie, ale przypomnieniem starego etapu, kiedy, znaczy starego etapu, czasów przedmasowych, kiedy to człowiek po prostu czuł się głodny, bo ja w pewnym momencie zapomniałem, co to znaczy głód. Także Wygląda to w ten sposób aktualnie, że w dni nietreningowe prawie cały dzień jestem głodny. Kroki cały czas na 10 tysięcy, do tego cardio na czczo 30 minut, którego nie wliczam w te kroki. Kroki są robione dodatkowo, więc robię po prostu 13 tysięcy kroków w ciągu dnia. Zaczynam od rana, robiąc właśnie to 30 minut cardio, bo to wychodzi około 3000 kroków w moim wypadku. I później przez cały dzień dobijam, żeby mieć te dodatkowe 10 tysięcy, czyli łącznie 13, czasami wychodzi 14, czasami 15 tysięcy. Jeżeli jest sytuacja taka, że widzę pod koniec dnia, że tam jest na przykład 12 tysięcy, czy 10 tysięcy, czy 9, czy 11, no to w zależności od tego, jaka jest to różnica, to po prostu idę na spacer, czy jak jest już mega późno i mi się już nie chce, to wchodzę na bieżnię, żeby po prostu dochodzić te kroki. I tak to, słuchajcie, wygląda. Także to są w zasadzie jedyne zmiany. Treningowo dalej trenuję tak samo, dalej rozkład jest taki sam. A z tą różnicą, że zmieniłem siłownię, także dzisiejszy trening, który będziecie widzieli, jest na innej siłowni, mianowicie Fabryka Formy Kinepolis. Dlaczego taka zmiana? Dlatego, że w Just Gymie w Poznaniu na Szwajcarskiej, w którym pracowałem od 2020 roku do 2023 w zasadzie końca, czyli jakby nie patrzeć, trzy bite lata tam spędziłem, to ja trenując tam tracę bardzo dużo czasu. Dlaczego? Ponieważ wszyscy mnie tam znają, wszyscy mnie utożsamiają z tym, że ja w tym klubie pracowałem. Dla niektórych wydaje mi się chyba, że ja tam dalej pracuję. Często ludzie podchodzą, zagadują, co tam słychać, wiecie, o co chodzi, nie? A ja jestem już teraz na tym etapie redukcji, że ja po prostu chcę się skupić na treningu, zrobić go dobrze, szybko, na intensywności odpowiedniej, na odpowiedniej objętości, bez żadnych niepotrzebnych przerw, po prostu fokus. A tamten fokus jest może nie to, że niemożliwy, bo wiadomo, mógłbym po chamsku każdemu odpowiadać, że sorry, ale ja mam trening, wypię, ale no po prostu znaczną część z tych osób prywatnie lubię, więc nie chcę być chamem. Także stwierdziłem, że siłownia Fabryka Formy Kinepolis jest praktycznie w tej samej lokalizacji, bo jest dosłownie, ktoś, kto zna topografię Poznania, ten wie, że Kinepolis jest dosłownie po drugiej stronie, można powiedzieć, głównej ulicy. Jest to dla mnie dokładnie taki sam czas dojazdu jak do fabryki, jak do Just Gymu, przepraszam. A dla porównania trening, który z prysznicem, z jedzeniem, ze wszystkim zajmował mi w Just Gymie około 2,5 do 3 godzin, w Fabryce Formy Kinepolis robię ze wszystkim w półtorej, max dwie. Także jest to praktycznie godzina do przodu. Dla mnie jest to bardzo dużo czasu w obecnej sytuacji. Także tak to wygląda. I jedna też ze zmian, no to taka, że zapytałem Jamiego, czy możemy tak zrobić, że nie będę robił interwałów po treningu, tylko po prostu w ciągu dnia w jakiejś innej porze. Z tego względu, że no niestety, ale w Kinepolis, no No trudno, no sprzęt jest fajny, stary, ale jary, że tak to określę, bo tam jest stary Star Trek, taki już 12-letni, ale w dobrym stanie, więc naprawdę wszystko fajnie chodzi. Uważam, że część sprzętu chodzi dużo lepiej nawet niż to, co jest w Just Gymie nowe. Ale niestety przykładowy airbike jest strasznie zajechany i ja nie czuję na nim żadnych oporów, także bardzo ciężko mi zrobić na nim faktycznie realny interwał. A mam w studio nowego airbike'a, którego niedawno zakupiłem. I on jest naprawdę na wysokiej klasy, na wysokim poziomie, więc po prostu robię to w studiu. Także tak jak dzisiaj mamy święto, no to po prostu zrobię to po nagraniu tego materiału, ten interwał. A w zwykłej sytuacji, w chwili, gdy kończę trening, po prostu nie będę się mył w fabryce formy, tylko zabieram swoje rzeczy, wsiadam w auto, przyjeżdżam do studia, robię interwał, dopiero idę się myć w studiu, bo tu mam też prysznic, jem i generalnie i tak czasowo wychodzi praktycznie na to samo, a dojazd z Kinepolis do mnie do studia to jest jakieś 15 minut, także tak naprawdę nie robi to dużej różnicy, bo no, prawda jest taka, że w wielu przypadkach, nawet powiedzmy po treningu siłowym, jak ktoś ma zrobić cardio czy interwał, to pójdziecie do łazienki, pójdziecie sobie wziąć jeszcze wody i tak dalej i czasami ten czas się wydłuża, więc to naprawdę nie jest żaden problem. A jeżeli naprawdę się będę śpieszył i nie będę miał na to czasu, no to po prostu ten interwał nawet zrobię po pracy. To nie jest żaden problem, to jest raptem 10 minut, także bez przesady. No, także tak to wygląda z takich nowości. A teraz Was już zapraszam na trening i oczywiście czekam na komentarze, bo podejrzewam, że po tym materiale będzie ich mnóstwo. Pozytywne, negatywne, próbujące dowalić. Też pewnie się znajdą, także będę odpowiadał na wszystkie. Jak będą jakieś turbo chamskie, to po prostu będą kasowane, ale tylko te naprawdę chamskie. Także zastanówcie się, co piszecie. Bo po prostu jedyna rzecz, której ja nie trawię, to jest obrażanie ludzi. A poza tym spoko, każdy może mieć swoje zdanie. Także całuski, papatki, lecimy z materiałem z treningu, a potem wybieranie stroju. Bęk.
I am broken, words unspoken. I'm afraid I'm drowning underneath. I got lost inside my feelings. Now I can't seem to find my way to breathe. Need you by my side. I can't sleep at night. Let's get lost in time. Leave it all behind. Love can get so rough. Hope that I'm enough. Let me be the one for you.
I'm trying not to let go of my pride, but every time you come back, it's like falling down these lies again. This feeling that I have deep down inside. I just wanna be the one you need. And now I need you by my side. I can't sleep at night. Let's get lost in time. Leave it all behind. I can't get enough. Hope that I'm enough. Let me be the one for you. I'm trying not to let go of my pride, but every time you come back, it's like falling down these lies again. This feeling that I have deep down inside. I just wanna be the one you need. And now I need you by my side. I can't sleep at night. Let's get lost in time. Leave it all behind. I can't get enough. Hope that I'm enough. Let me be the one for you.